Projekt WIREX Elite w pakiecie custom z garażem w stanie deweloperskim. Tę realizację wykonaliśmy w miejscowości Uszczyn w gminie Sulejów w województwie łódzkim. To budynek mieszkalny o powierzchni użytkowej 100 m2, połączony łącznikiem 6,5 m2 z garażem dwustanowiskowym o łącznej powierzchni około 53 m2. Już na pierwszy rzut oka widać prostą, nowoczesną bryłę w stonowanej kolorystyce. Elewację wykonaliśmy w tynku na warstwie zbrojonej. Zastosowaliśmy klasyczną biel z palety Szto, przełamaną grafitowymi detalami pomiędzy oknami. Do ich wykończenia użyliśmy tynku o grubości 0,5 mm z dekoracyjną powłoką Szto Color Metallic, co nadało całości subtelny i nowoczesny charakter. Dach pokryty modułową blachą Ruukki Hygge, uzupełnioną o system orynnowania Sibatech oraz obróbki blacharskie X-Drift firmy Butmat. To rozwiązania trwałe i estetyczne, które posłużą przez długie lata. Pod tynkiem ułożyliśmy płytę Steico Protect and Dry o grubości 80 mm. Dodatkowa warstwa docieplenia, która chroni dom przed stratami ciepła zimą, przegrzewaniem latem i poprawia jego izolacyjność akustyczną. To właśnie na tę płytę nakładaliśmy kolejne warstwy kleju, siatki i tynku wykończeniowego. Od zewnątrz ściany zabezpieczyliśmy również membraną Tyvek Solid, która chroni konstrukcję przed wiatrem i wilgocią, a jednocześnie pozwala jej oddychać. Na etapie prefabrykacji przygotowaliśmy również instalacje pod kinkiety i reflektory elewacyjne zgodnie z indywidualnymi ustaleniami z inwestorem. Wejdźmy teraz do środka. Po wejściu trafiamy do jasnego holu, który oddziela część mieszkalną od gospodarczej. Już tutaj widać, jak dobrze doświetlona jest ta przestrzeń. Daje tu poczucie swobody i przestronności. Następnie przechodzimy do przedpokoju, w którym przewidzieliśmy miejsce na szafę pod zabudowę i konsolę z lustrem. Po mojej lewej stronie wykonaliśmy pomieszczenie gospodarcze z rekuperacją i skrzynką rozdzielczą. Dalej otwiera się część dzienna, salon z jadalnią i kuchnią o łącznej powierzchni blisko 37 m2. Jest to przestrzeń, w której zaplanowaliśmy miejsce na wyspę kuchenną, duży stół rodzinny, wygodną kanapę i kącik telewizyjny. W tej części zwracają uwagę duże przeszklenia. Okna w kolorze dwustronnym o wysokości 2,30 m zapewniają świetne doświetlenie wnętrza, a przesuwne okno HST tarasowe otwiera salon na ogród. Konstrukcję wykonaliśmy z drewna C24 o przekroju 4,5 na 19,5, a co drugi słupek wzmocniliśmy do 6 na 19,5. Słupki konstrukcji są w rozstawie co 625 mm i to właśnie tą przestrzeń uzupełniamy wełną o grubości 20 cm. W standardzie jest to wełna skalna, natomiast w tym domu zastosowaliśmy pakiet ekologiczny, czyli wełnę drzewną Steico Flex 0,36. Jest to wariant o podwyższonej gęstości, który dodatkowo poprawia izolacyjność cieplną i akustykę. Kolejna warstwa to paroizolacja Steico Multimembra 5. W tej przestrzeni pomiędzy płytą Fermacell w peszlach rozprowadzana jest elektryka. W miejsca przebić paroizolacji stosujemy dedykowane kołnierze uszczelniające firmy Siga. Ostatnia warstwa wykańczająca to płyty Fermacell 15 mm. Są to płyty konstrukcyjne, ogniochronne i odporne na wilgoć, dzięki czemu można je stosować również w łazienkach. Dzięki zastosowanym materiałom współczynnik przenikania ciepła ścian zewnętrznych wynosi 0,14 W na metr kwadrat Kelvin, co pozwala zakwalifikować dom do standardu energooszczędnego. Aby zadbać o komfort, na etapie prefabrykacji przygotowaliśmy podejście pod instalację klimatyzacji. Inwestor zdecydował się na klimatyzację firmy Mitsubishi. Dodatkowo wykonaliśmy rolety zewnętrzne, dzięki którym przez prefabrykację mamy gwarancję szczelności systemu. W części prywatnej powstały 3 pokoje i 2 łazienki zgodnie z indywidualnym układem wybranym przez inwestorów. Dzięki możliwości personalizacji mogli oni dopasować przestrzeń do swoich potrzeb. Po mojej lewej stronie łazienka z prysznicem, natomiast tutaj pierwszy, mniejszy pokój o powierzchni około 6 m2 został przeznaczony na gabinet, pokój dziecięcy lub gamingowy. Jest tutaj również miejsce na szafę. Drugi o powierzchni ponad 12 m2 pełni funkcję dodatkowej sypialni z biurkiem bądź toaletką, łóżkiem i szafą pod zabudowę. Trzeci, ostatni z pokoi to sypialnia główna uzupełniona o prywatną garderobę i łazienkę, każda powierzchni około 5,5 m2. W garderobie wykonaliśmy także wyłaz prowadzący na poddasze. W ramach pakietu Komfort wykonaliśmy legarowanie i podłogę z płyt OSB 22 mm na powierzchni prawie 20 m2, co pozwoliło stworzyć praktyczny strych gospodarczy. Całość stropu ocieplona została wełną Steico 42 cm, uzyskując współczynnik przenikania ciepła 0,12 W na metr kwadrat Kelvin i jest to nasz standard dla domów parterowych. W budynkach z poddaszem użytkowym stosujemy nieco inne rozwiązanie. Jest tam ocieplenie Steico o grubości 20 cm, a w części mieszkalnej dodatkowo dajemy folię i 3 cm styropianu pod instalację ogrzewania podłogowego, na którym wykonywana jest wylewka. Przejdźmy teraz do części gospodarczo-garażowej. Cały budynek ma 53 m2. Tutaj znajduje się dwustanowiskowy garaż o powierzchni 35 m2, który został wyposażony w bramę segmentową na pilota o wymiarach 5,5 na 2,30. Dokładnie obok zostały zaplanowane dwa pomieszczenia gospodarcze. W jednym z nich znalazła się pompa ciepła Mitsubishi oraz stacja uzdatniania wody. Dodatkowo pomieszczenie zostało wyposażone w toaletę i umywalkę. Zwróćmy uwagę na wykończenie ścian, tak jak w przypadku budynku mieszkalnego, jest tutaj pokrycie płytą Fermacell o grubości 12,5 mm.
Garaż i łącznik zaprojektowaliśmy z dachem płaskim o nachyleniu około 1,5 stopnia, który wykonaliśmy w układzie warstwowym. Od góry papa podkładowa, papa wierzchniego krycia, płyta OSB, kontrłat z wiatroizolacją Tyvek, prefabrykowane wiązary z ociepleniem Steico 35 cm, a od spodu paroizolacja i sufit GK ogniochronny o grubości 12 mm. Taki sufit występuje na całości budynku. Wirex Elite w pakiecie Custom w Uszczynie już stoi i cieszy właścicieli, a my budujemy kolejne domy w Polsce. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco, zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę, bo jeszcze mamy wiele do opowiedzenia. Na razie, cześć!